Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Jana. Obok krzyża Jezusowego stały matka Jego i siostra matki Jego, Maria, żona Kleofasa i Maria Magdalena. Kiedy więc Jezus ujrzał matkę i stojącego obok, stojącego obok niej ucznia, którego miłował, rzekł do matki: Niewiasto, oto syn twój. Następnie rzekł do ucznia: Oto matka twoja. I od tej godziny uczeń wziął ją do siebie. Oto słowo Pańskie. Moi drodzy, jak wspomniałem na, na początku mszy, rozpoczęliśmy ją dzisiaj w tę uroczystość Najświętszej Marii Panny Królowej Polski, Bogurodzicą, czyli hymnem, najstarszym hymnem naszym państwowym. A w kolekcie mieliśmy taką modlitwę: Boże, Ty dałeś narodowi polskiemu w Najświętszej Marii Pannie przedziwną pomoc i obronę. I kiedy patrzymy na historię, to patrzymy na to, jak broniła nas przed muzułmańskim Turkiem i Tatarem, luterańskim Szwedem, protestanckim Prusem, prawosławnym Moskalem. Jak broniła nas w czasie komunizmu przed ateizmem i jak broni nas obecnie i chroni przed laicyzacją, czyli ześwieczeniem i całym wszystkim tym doświadczeniem, które niesie ze sobą postmodernizm, w którym żyjemy, w którym przyszło nam żyć i który niesie takie czy inne zagrożenia duchowe. I jesteśmy wystawieni nieustająco na tę próbę i na tę walkę, bo to nie jest tak, że to wszystko jest załatwione, ponieważ jak czytamy w Ewangelii, jak czytamy w Apokalipsie, że niewiasta uciekła na pustynię, diabeł za nią szedł, ale tam ta, ta, Bóg przyszedł pomocą i woda, którą wypuścił z gardzieli diabeł, otworzyła się ziemia i pochłonęła, i diabeł, widząc, że, że przegrał z nią, wrócił i rozpoczął walkę z jej potomstwem. Taki mamy tekst. Czyli to jest tak, że ona zwyciężyła, bo ona jest w niebo wzięta i ona jest, siedzi po prawicy, po prawicy swego syna i nas wspomaga jako królowa. Natomiast my jako jej dzieci, oddane w testamencie, który jest przeczytany pod krzyżem, nieustająco jesteśmy wystawieni na próby, nieustająco jesteśmy wystawieni na trudności i siłą rzeczy na walkę duchową. Przy czym nie jesteśmy zostawieni sami. Dlatego, że, jak powiem, historia mater, mater vitae est. Tak? Historia mater vitae est, to znaczy historia jest, nie, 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 nie mater, magistra vitae est, tak? Magistra vitae est, czyli historia jest nauczycielką życia.
Jak ktoś zna historię, a jest takie powiedzenie, historia lubi się powtarzać, tak? Jak ktoś zna historię i uczy się na historii, to również na swojej, na historii ogólno, powiedziałbym, społecznej, ale również indywidualnej, kiedy patrzy po pewne błędy, to się na swoich błędach, jeśli jest mądry, to się na swoich błędach uczy, to patrząc na historię w takim ujęciu en bloc, to patrzymy na to, że ona nieustająco w taki czy inny sposób przychodziła z pomocą. Bo jeśli weźmiemy na przykład, weźmiemy na przykład takiego błogosławionego Wyszyńskiego. Jeśli pojedziecie kiedykolwiek do, do Stoczka Warmińskiego, zachęcam, żeby oprócz na Malediwy i na, na Rodos i do jakichś innych egzotycznych krajów udać się również w miejsca tu nasze lokalne, ponieważ cudze chwalicie, swojego nie, swojego nie znacie, cudze chwalicie, tak? No więc w Lidzbarku Warmińskim jest klasztor, klasztor, zaraz mi, zaraz mi wróci, o ile mi wróci. W każdym razie, tam był internowany Wyszyński, jak go aresztowali. I jak się tam wejdzie, to widać dopiero, w jakich on warunkach przebywał. Był jeszcze chory na płuca, grube mury, wilgoć, warunki generalnie rzecz biorąc mocno siermiężne. I on tam, on tam miał, miał tam cały taki na, na ścianie jest rozpisany plan dnia, był bardzo konsekwentny i zdyscyplinowany, przez to się nie rozjechał psychicznie. I trzymał się bardzo tego punkt po punkcie. I tam oddał Matce Bożej siebie i nas. Tam powstała ta pomysł, ta idea o nowennie chrztu. To właśnie on tam utworzył cały program odnowy duchowej, duchowej Polski przez ręce Matki Najświętszej. I nawet kiedy przyszedł, przyszło, kiedy była tam, nie, no to jest historia, która uczy, kiedy, kiedy była peregrynacja obrazu Jasnogórskiego, Matki Bożej, i wzięli komuniści i zaaresztowali obraz. Wzięli, bo już się tak bali. To wzięli, zaaresztowali obraz, to jeździła sama rama. Bo wiecie, duch wieje kiedy chce. Jak jest duch, duch w człowieku i jest ta wiara jest w człowieku, to to się po prostu nie da po prostu człowieka złamać, nie da się człowieka po prostu zniewolić. Tego się nie da zrobić. Tylko ta wolność, ha, ta wolność płynie z ducha. I ona jest tą protektorką, ona jest tą, która pomaga człowiekowi w, w, w takiej wewnętrznej wolności. Znaczy, takie no, sztandarowe postaci jak właśnie Wyszyński czy, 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 czy Jan Paweł drugi, który oddał się Matce Bożej. No, Jan Paweł drugi na, na, na tym przełomie, na tym przełomie y, przemian ustrojowych osiemdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt, on przecież mówił, on, on doskonale wiedział, o czym jest, jaka jest sprawa, że my wchodzimy z tego ucisku komunizmu i nam się wydaje, że wszystka sytuacja jest zero-jedynkowa, bo ona była praktycznie rzecz biorąc zero-jedynkowa, wiadomo było, kto jest czarny, kto jest biały, tak?
A, a wchodzisz, wchodzisz w demokrację, wchodzisz w wolność, która wolność jest pojmowana niejednokrotnie jako, jako samowola i on przestrzegał przed tym, że to będzie o wiele trudniejsze niż to, co było poprzednio. Bo tamto było, wiadomo było, kim jest, kto jest przeciwnikiem, a tu jest wszystko rozmyte. To jest takie granice są takie szarości, że to nie wiadomo, kto ma rację, kto ma co, to wszystko jest, tak, tak to się to odbywa teraz. Jak weźmiemy historię, która magister, magistra vitae est, to jest, to nie wiem, czy, czy znacie tę, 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 tę kwestię, mianowicie doradcy Stalina z czasów lat pięćdziesiątych, czterdziestych mówili Stalinowi tak: Kościół katolicki w Polsce jest silny wiarą w Matkę Bożą. I jest jak gwóźdź w drewnie. Im bardziej się go bije, tym głębo, głębo, głębiej wchodzi, im się bardziej umacnia. Żeby ich zniszczyć, trzeba powoli, delikatnie, krok po kroku gwoźdź, gwóźdź wyciągać. I jak ja to czytałem, to sobie pomyślałem, że tego typu zjawiskiem i tego typu metodą na to, żeby ten gwóźdź wyciągać i tych ludzi zniszczyć, zmanipulować i zrobić z nich pionki, jest między innymi zasada, która jest absolutnie kretyńska i nielogiczna z punktu widzenia, z punktu widzenia duchowego, a mianowicie to, co, co powstało w latach dziewięćdziesiątych, na przełomie lat dziewięćdziesiątych, przez pewne środowisko wyku-, wykute, liberalne, mianowicie wierzący, niepraktykujący. Proszę Państwa, to jest dokładnie to. On ma kulturowo wpisane, taki człowiek ma kulturowo wpisane, że on jest, jak go zapytasz, go zapytasz, że on jest katolikiem, to on ci powie, że on jest katolikiem. Bo on nie ma jeszcze takiej świadomości, że nie ma odwagi, nie ma takiej jeszcze pewnej, powiedziałbym, takiej absolutnej przekonania ateistycznego, czy zupełnie, czy agnostycznego. I to jest metoda takiej desensybilizacji, czyli uniewrażliwienia. Pomału, pomału. Jedną niedzielę opuszcza, później opuści to, później opuszcza tamto, później w pewnym momencie zostaje po prostu z ręką w ciemnej dziurze i okazuje się, że on jest w ogóle... A w drugim pokoleniu, jeśli ma na przykład to, co tacy są rodzice, to my to obserwujemy socjologicznie, w drugim pokoleniu dzieci ma niewierzące. A w trzecim pokoleniu to ma wojujących ateistów. I teraz, żeby można się było temu, żeby się można było temu przeciwstawić, to są zjawiska, to są prądy, to są, to są rzeczy, których, które my obserwujemy. Tylko oczywiście tu trzeba myśleć i się modlić, żeby mieć mądrość i żeby wiedzieć, co z tym zrobić. I ona jest tą, ona jest tą, która pomaga tym, którym chce, jeśli ktoś chce, żeby być, żeby być, żeby otrzymać pomoc, to ona jest gotowa to zrobić. Oczywiście nikt pod przymusem, nie gwałtem. Każdy musi chcieć i musi wiedzieć, czego szuka.
I po, po, pozwolę sobie przywołać homilię z niedzieli. Mianowicie tłumaczyłem w niedzielę ten idiomatyczny, to idiomatyczne wyrażenie pod tytułem wyjdą, wej, wyjdą i wejdą i znajdą pastwisko. Tłumaczyłem to, na czym polega ten dobry pasterz. Że to jest idiomatyczne określenie, powtórzę to raz jeszcze, dzisiaj jest ten psalm w godzinie przedpołudniowej, mianowicie Pan będzie czuwał nad twoim wyjściem i powrotem. To idiomatyczne określenie w Biblii oznacza, że ten, <clears throat> jeżeli król jest dobry, jest mądry, jest potężny, dba, i, dba o swój lud i kocha swój lud, to ten lud może wyjść i wyjść, ponieważ jest pod, pod protekcją. I to jest w przełożeniu, przełożeniu na, na nią, która jest, powiedziałbym, tą y, szafarką łask, y, której Pan Bóg, Pan Ojciec, Syn nie, nie, nie odmówi niczego, jest to owo wyjście i wyjście i wejście i znalezienie pastwiska. Dzięki niej. I jest jakaś świadomość, powiedziałbym, nawet ogólnospołeczna i ogólnonarodowa, tego, tej kwestii, ja powiedziałbym, naszej en bloc, en bloc, <clears throat> w, czyli ogólnie, ogólnospołecznej, mianowicie, że Ojciec Święty Franciszek, teraz są diakoni warszawscy, są na, na, na takim, w Rzymie są na spotkaniach w kongregacjach. I mieli spotkanie z Ojcem Świętym Franciszkiem na audiencji generalnej. I on do nich powiedział, Franciszek do, do tych warszawskich diakonów, którzy wkrótce za parę, parę dni dostaną święcenia prezbiteratu. Powiedział do nich, wchodzicie w kapłaństwo i ono jest trudne. I ono będzie bardzo trudne i ono będzie jeszcze trudniejsze. Ale wy nie macie się czego bać, ponieważ w Polsce macie, macie Matkę Bożą. To jest, to jest fenomen. To jest fenomen, który, muszę przyznać, że jak mam naprawdę duż, dość szerokie spojrzenie, jeśli chodzi o kwestie uwarunkowania kulturowe, to naprawdę muszę wam powiedzieć, że ta wrażliwość maryjna w, w Polsce jest, jest fenomenem. Ale jest również przedmiotem rzeczy, które żeby to po prostu pomału, jak ten gwóźdź z drewna, wyciągać. Dlatego trzeba o to dbać, trzeba o to, o to, o to, o to się starać. Ja wczoraj przyjechałem, byłem na Radzie Stałej w, w Episkopatu w, w, w Częstochowie. Przywo- modliłem się pod, pod, w kaplicy i modliłem się również za was, za parafię. Więc, więc zostaliście oddani wczoraj tam bezpośrednio. Więc przyjeżdżam z tym jej błogosławieństwem również. Ale oprócz tej, tej no, ciżby pielgrzymów, którzy właśnie przychodzą z tą łas- prosząc o łaski, naprawdę rozmodleni ludzie, widać, że po prostu to, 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 są, to są zjawiska naprawdę, no, jak, jak widać, niektórzy są po prostu wpatrzeni jak, jak słupy soli. To ta wiara jest tak silna, no żeby nie wiem jak diabeł szalał, to tego się nie da po prostu złamać.
Tylko jedyne, co jest niebezpieczne, to jest ta desensybilizacja, że pozwolisz sobie pomału, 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 pomału wyciągnąć gwóźdź z drewna. Rok temu mówiłem o, o jezuitach w Hiroshimie. Nie wiem, czy pamiętacie? I to, to jest, o, generalnie rzecz biorąc, jeżeli weźmiemy to, co powiedziałem teraz, to jest, tak, to jest, powiedziałem, refleksja ogólnospołeczna. Taka en bloc. Ale to jest kwestia również, jeśli chodzi o jezuitów w Hiroshimie, których, którzy zostali ocaleni po, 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 po wybuchu wojny, to to jest również pewien rodzaj partykularnego, osobistego oddania i osobistej, osobistej opieki, którą się otrzymuje. Ale żeby można ją było otrzymać, proszę Państwa, trzeba po prostu o tę opiekę prosić i się o nią ubiegać. I jeśli jest taka dyspozycja serca, to wtedy ta modlitwa świętego Bernarda z Clairvaux ma sens. Brzmi tak. Pomnij, Najświętsza Panno Maryjo, że nigdy nie słyszano, abyś opuściła tego, kto się do Ciebie ucieka. Twojej pomocy wzywa, Ciebie o przyczynę prosi. Tą nadzieją żywiony, do Ciebie, o Panno nad Pannami, Matko, biegnę, do Ciebie przychodzę. Przed Tobą jako grzesznik płaczący staję. O Matko Słowa, racz nie gardzić słowami moimi, ale uczuj się łaskawie i wysłuchaj. Amen.